Cześć, witajcie, tu Wojtas, tu Wojtas. W ostatnim odcinku rozprawiliśmy się z bandą Daltonów, ale najciekawsze sprawa, no nie wiem czy najciekawsza, ale dowiedzieliśmy się troszeczkę z historii yy, Silasa. Jak zginęli jego bracia, po prostu byli powieszeni w trójkę i gałąź się zarwała, ale że byli ciężsi, no to niestety yy, oni zginęli, Silas przeżył. Mm, ale... Aha, i między innymi dlatego ściga tego Boba, który był, który brał udział w tym powieszeniu. A Bob jest ponoć w bandzie Butcha Cassidy i Sundance'a Kida. Czyli następna historia związana z Dzikim Zachodem. Następna opowieść Silasa w knajpie. Tak jest, opowieść. Coś tu jeszcze chciałem tylko sprawdzić. A nie, tu nie będziemy wchodzić. Nie, nie. Tu już nie będziemy powtarzać. Dobra, kontynuujmy. Tam już nie będziemy szukać, nie będziemy kombina-, kombinować. O, Butch Cassidy, Sundance Kid, Dzika Banda, słynny gang. No, zobaczmy, jak sobie z nimi poradzimy. Dobra, jedziemy.
I'd been on their trail for months, ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. Led by Butch Cassidy, they were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana.
Ścigaj dziką bandę. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Among them was the Sundance Kid and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant.
Roscoe Bob Bryant.
Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch?
No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right.
Aha, dobra, tylko to mieliśmy coś do sprawdzenia. Jeden punkcik mamy. Dobrze by było tutaj pociągnąć troszkę, tak? Tu już ładnie już pociągnęliśmy, jeśli chodzi o karabin. No to już mamy najszybszą spróbę, tak? Szybciej celowania. Co to mamy? Rzucanie, strzelanie do dynamitu w locie.
A tu? Więcej koncentracji, koncentracji za strzały głowy. Na połowę koncentracji więcej niż normalne. A, rozumiem, ale nic, tu byśmy chcieli pociągnąć troszeczkę to dalej. Mm, tak szybko, twój wskaźnik o pięćdziesiąt procent duży. Mm. Więcej punktów doświadczenia, to by nie było głupie, ale później co mi się pokaże, szybko, szybsze przeładowanie. Mm. Byłoby dobre. Ale tu co? Zwiększono obrażenia w trybie koncentracji. Hmm. No nie wiem. Kurde, czy jedziemy całość, czy większe obrażenia. Tak. Okej. No i szukamy dzikiej bandy, tak? Najpierw karabin. Jak zwykle piękne widoczki. Jak zwykle gdzieś nas zaskoczą. Aha, napadli na pociąg, tak? I to będzie ten moment? Słychać strzały.
They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop.
Od rany. Dostać się na woz. Wista wiał, łatwo powiedzieć.
Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above, so I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down.
No pięknie. Zaczyna się jak w innych grach, jakieś spinaczki. Jakieś cudowianki. Fajnie to wygląda, nie ma co.
I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my brothers.
O matko, do ciebie zobaczcie jak to wisi. Na czym to wisi? Tutaj na jednym zderzaku tylko. Jak znam życie, to pewno się zawalił, tak? Aha. Ciuchcia się pali. Ale ich już tu nie ma. Karabin, spiłowany karabin, nie chcemy. Quick shotter mamy, obrzyn mamy. Obrzyny są dobre, kurde. Na krótkie odległości.
My ears are still ringing from blowing up that bridge.
What'd you say? I can't hear a goddamn thing.
Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them.
Shit! That silence freeze!
From there, I had to negotiate an even more precarious route.
Show yourself, coward!
Skąd już do mnie lutuje?
But first, I would need to get my ass out of there.
Tamtąd. To się rozgląda. A co tam jest? Oddala się od opowieści. Aha, no. Pięknie. Nie można sobie połazić, popatrzeć. Matko do ciebie. Zeskocz na pociąg, chyba was porąbało. Tam byłem. No pięknie.
I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall.
Fajnie.
I had found the gang, but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados.
Cała horda desperadów. A jak się broń pokazywało? Nie. Ta broń, którą ja mam. Jakbym chciał na przykład zamienić. Aha, to jest chyba to. Quickshotter, karabin, quickshotter, dwa quickshottery. A jakbym rangera chciał wziąć sobie jednego? Dobra, już nie kombinuj, Wojtas. Sześciostrzałowiec jest gorszy. Obrzyn.
Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey.
No jak? No przecież dostał. Krew się polała. Dlaczego musiałem dwa razy strzelić?
Come and get me, you got the guts!
Kurde, jakby dostał z Rangera, pewno już by nie żył.
Get out here!
Ale trudno.
Well, what about the passengers?
It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day.
G otwórz. Tak? Nie ma żadnego otwórz, tylko trzeba wyważać.
God damn it to hell!
Co się denerwuje? Zaraz do ciebie idę.
You're dead! You hear me? Show yourself!
Mam ich wyeliminować i znaleźć sobie, co sobie znaleźć.
Those are my friends you killed!
Kurde, rangery było trzeba wziąć. O kurde. Szybko tutaj tracę zdrówko, widzę. Czuję. No dobra. Miałem ich wyeliminować i znaleźć sobie co? Przejście, wyjście? Nie rozumiem. Kurde, coś pisało, a ja nie wiem co. Górą? Aha. Tu.
As I mentioned before, I am not fond of heights, but I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death.
Co jest? Chyba sobie jaja robicie. Aha, tam muszę chyba iść. Ale nowe.
Odds were I was likely to die that day anyway, so I was determined to take down as many of those bastards as I could.
You'll die for this, you hear me? You can run, but you can't hide forever.
Kapelusik. Kurde, weźmiemy sobie jednego rangera, co? Same rangery mam. A niech będą rangery, zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze quickshotery do mnie wrócą. Strzelby, nie, strzelby nie wymieniamy. Rangery mają większą moc. No wszystko ładnie, pięknie, tylko co dalej? Tam? No to idziemy tam.
At times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot back.
Strzelec, proszę. No, mam moc.
Yeah, you know you can't beat me.
No i proszę. Jak już, to już. Aż na mnie to podziałało też. Pół, pół wagonu poszło się walić. No mają moc rangery, mają. Spójrzmy, co się będziemy śpieszyć. No chciałem przeczytać, co tam było. O. Okruchy prawdy. Który to jest? Tu. Curry. George Flarnos Curry. George Land Curry. Flarnos Curry był mentorem dla innego słynnego Logana. Kid Curry, najdzikszy dziki obaj później dołączyć do słynnej dzikiej bandy pod wodzą Butcha Cassidy'ego i Sundance'a Kida. Udział w napadzie na pociąg niedaleko dziewięćdziesiąt dziewięć. Niespełna rok później zajmował się napadł zabił szeryfa Jesse'ego Tylera. Matki dotarł do Utah i zabił szeryfa Tylera. Jezu, kochany, jakie to wszystko powiązania są, ne?
I kept hoping the law would show up and give me a hand.
You mean like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns a-blazing to help?
Pinkerton. Aha. Jedzie oddział Pinkertona? O, jest ich tu sporo. Wielka obowa dzika banda. Sanders Kid, Butch Cassidy, Kid Curry. A ciekawe, dlaczego nie czytałem tamtych.
Help? From the Pinkertons? No, son.
Aha.
I had to fight the Wild Bunch all by my lonesome, as usual.
Aha, czyli to była opowiastka. Czyli jak zwykle.
Who the hell is that? He's out of his mind!
Take cover! Retreat!
Mają moc rangery.
Retreat!
Mają moc.
He's killing everybody!
They'll kill us all!
Te quickshotery są szybsze.
You ready for a butt shot?
Na strzelców chyba lepiej brać karabin. Mają jednak większą moc. Ale i tak nie było źle. Są quickshotery moje. Że tak powiem.
Huh? Gonna make you bleed!
They can shoot. Gotta give them that.
A ty co się skuliłeś? Myślałeś, że ciebie nie zobaczę? Gościu? Dziwne to było. Hole in the wall. Also dziura w ścianie. Ocena Beacona to pod koniec dziewiętnastego wieku bandyci. A, a, nie do wejścia bez, nie do podejścia bez alarmowania bandytów. Świetnie wyposażone, stałe chaty służące bandytom za schronienie podczas srogiej zimy. Stajnia, zagroda, magazyn pełny zapasów. Aha, dobra, fajne. Najsłyszniejszym gangiem z pewnością nazywany od tej kryjówki gang Hole in the Wall, będący w zasadzie swoją listą koalicją mniejszych i większych gangów. Hmm, ciągłe skurcze napadem na banki, pociągi w historii Dzikiego Zachodu. Tak jest. Tak jest. Dzika banda. Sekret znaleziony. Co tam było? Rzeźbiony ranger? Aha. Mogę wrócić do kickshoterów. Ale żeś mi zatarasował przejście, gościu. A to co było?
My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they?
Co to jest? Wózki przymocowane? Aha, do kopalni wózki. Kasa.
Only a few stragglers were left, and I had to cut 'em down pronto if I was gonna stay on old Bob's trail.
Lubię ten sprzęt.
This is crazy. No matter.
Co nazywasz kilkoma maruderami? Tu ich jest całe stado. A ci skąd tutaj się biorą? Jak spod ziemi. Cholera, za dużo ich było. Za dużo ich było, za dużo ich było. Nie nadążałem, nie nadążałem.
No amount of gold is worth this.
Run if you want to live.
Oh, he can go to hell.
I'm gonna blow your damn head off.
Ale ich tu jest. Nie widzę ich. Kurde, nie widziałem ich. Normalnie ich nie widziałem. Coś mi się tam M pokazało, że mogę sobie polepszyć. No cholera jasna, no. No trochę od dynamitu i zginęło. No jak jeszcze raz zginę... O, no teraz już.
Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flatnose Curry.
Who is he?
The fastest gun in the gang. Right after Sundance, I mean.
Aha, aha.
And Kid Curry, and maybe Elzy Lay. Though some folks might dispute that.
Co jest? Dlaczego nie zdążyłem wyciągnąć? Nadusiłem na myszkę. Nie rozumiem tego. Szybkość pięćdziesiąt siedem, byłeś skupiony. Zmienię pozycję swojej dłoni. No tak, no zmieniałem w celu szybszego wyciągnięcia. Było niby wszystko dobrze. Kurde, no nie rozumiem czasami tych pojedynków, naprawdę. I co, czy ja zawsze muszę do trzech razy sztuka? No nie rozumiem. No kurde, myszka nie reaguje, no przecież duszek głupkowaty. Hmm.
On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America.
Pierniczy. Ale co to znaczy, że niehonorowo? Pierwszy wyciągnąłem broń. A co?
They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that.
No żyli długie lata, tak, wiemy o tym. A później tam e, wojska, co to było? To oni do Urugwaju czy gdzieś, kurde, uciekli. Wiem, że jakiś tam kraj, nie tutaj Meksyk właśnie, tylko że dalej na południowo. I normalnie tamtejsze wojska ich okrążyły, bo tam też próbowali też napadać, coś kombinować i tam ich, kurde, zabiło całe wojsko. Że nie honorowo zabity. Nie mam w nosie, no. Dobra, dwadzieścia dwie minuty. Dobrze by było wyjść teraz, co? Proszę, na spację nadusiłem i wyszedłem. Trzy typy amunicji rewolwerowa, śrutowa oraz do broni długiej. Tak, tylko ja nie wiem, czy mi tam coś nie uciekło przez to, jak nadusiłem spację. Ładnie tu wyszedłem. Tylko czy mi tam jakieś za- zakończenie nie uciekło. Hmm.
I tried to find Bob Bryant, but it was as if he'd disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him.
Aha. No dobra. To teraz już wyjdziemy z gry, co? Bo na pewno już tam następny będzie za długo. To jeszcze nie jest koniec rozdziału, ale gdzie? Znowu bym, kurde, do godziny dociągnął i to by było za długo. Okej, dobra, to trzymajcie się, do miłego. Cześć, cześć.